W miejscu, gdzie jest teraz Boberhaus, była kiedyś zajezdnia tramwajowa. Nawet widać tam u góry typowe świetliki jak na zajezdniach tramwajowych czy autobusowych starego daty. Plus jeszcze został słup trakcyjny, gdzie mamy napis przywieszony znak P, płatny, czyli parking płatny. To tam był słup trakcyjny i budynek Boberhausa to był hala dla tramwai i po wybudowaniu też obecnej zajezdni tramwajowo-autobusowej stąd się komunikacja miejska wyniosła. I w sumie tutaj jest chyba jedyny jednotor w Gorzowie. Gorzów ma 100% niskiej podłogi na tramwajach. Bardzo nowoczesne tramwaje, autobusy hybrydowe też ma oprócz tramwajów, diesle. I ogólnie tutaj jest jeden właśnie taki węzeł przesiadkowy. W oddali stoi T2 za tramwaj numer linii 2. W Gorzowie było 5 linii tramwajowych. 3 jeździły do czasów wielkich remontów i włączenia tramwai. Czwórka, piątka były wiecznie zawieszone, bo one stąd skręcały w prawo do dworca głównego. I tutaj jest nawet przelotka tam kawałek dalej. I teraz jedynie linia numer 1 została odwieszona, bo może jeździć między swoimi pętlami. Dwójka, trójka, czwórka, piątka nie zostały odwieszone. Dwójka, trójka nie zostały odwieszone ze względu na remont w ciągu jednej trasy głównej. A czwórka, piątka w ogóle nie ruszają i nie wiadomo, czy ruszą, bo tutaj jak widać torowisko jest w kiepskim stanie, nie będą jeździły. I miasto chce też w ciągu paru lat najbliższych zrobić duży węzeł przesiadkowy PKS, PKP, komunikacja miejska. Dobrze, że mam stabilizację tutaj.
PSA Twist dwukierunkowa, a Wrocław ma tylko jednokierunkowe. Dodatkowo te tramwaje wyparły w Gorzowie z użytku Duawegi, tak zwane przez mieszkańców Helmuty. Obecnie jest tam chyba parę sztuk Helmutów w głębokiej rezerwie. Ogólnie zakup tych tramwajów był przy głębokiej modernizacji układu torowego w Gorzowie, remont toru, wydłużenie jednej z tras, wymiana całego taboru tramwajów.